Jak dożyć stu czterdziestu lat? Odpowiedź jest prosta i zaskakująca. Nie chodzi o dietę, pieniądze ani genetykę. Chodzi o stres i o to, jak żyjesz. Dane z najdłużej żyjących społeczności są jasne. Nie liczy się tylko to, co jesz. Liczy się to, jak się czujesz, jak się ruszasz i jakie masz relacje. Oto siedem zasad długowieczności. Pierwsza. Przewlekły stres skraca życie bardziej niż cukier. Druga. Nie czekaj na emeryturę. Żyj teraz, nie później. Trzecia. Nie zmuszaj się do trwania w wyczerpujących sytuacjach. Czwarta. Głębokie relacje znaczą więcej niż jakikolwiek suplement. Piąta. Znajdź powód, by wstawać każdego ranka. Szósta. Przestań mieć obsesję na punkcie kroków, kalorii i rutyny. Siódma. Odpoczywaj, gdy jesteś zmęczony. Jedz, gdy jesteś głodny. Zacznij żyć bardziej świadomie już dziś. Obserwuj kanał Droga Ikigai po więcej inspiracji.